Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Forek i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, od, zrobimy sobie mały opening skrzyneczek i odblokujemy Belle. Mam właśnie misję na Colette i właśnie ją zrobimy i odblokujemy sobie Belle. Widzowie, a tam jakbyście mogli, to napiszcie w komentarzu, czy dobra jest Belle, bo ja znaczy, ja słyszałem, że ona jest bardzo dobra na daleko, ale ja jeszcze nie mam i dlatego się was pytam. A i widzowie, i mam do was takie pytanko, czy byście chcieli, żebym sobie w weekendy nagrywał live'y? Na przykład bym y, nagrał właśnie tego live'a, co wam obiecałem, że będę wbijał Stu na live'ie. Bo właśnie może też z wami, ale wiecie, właśnie musimy zająć czwarte miejsce, żeby mieć Belle. Dlatego spróbujemy powalczyć o to czwarte. Gdzie tu są jakieś chłopy? Widzowie, aha, tam jest widzowie. Widzowie, tam, tam jest chłop. Tam jest chłop, widzowie. Tam jest chłop, widzowie. Którego się nie da za bardzo porobić, ale okej. Widzowie, robimy go. Nie robimy go. Widzowie. To będzie porażka. Widzowie, mamy już Belle. Ale dobra. Widzowie, bardzo udane. Dobra. Teraz wchodzimy i mamy Belle, widzowie. Mamy Belle. Kumacie. Mamy Belle. Dobra, teraz robimy opening skrzyneczek. Najpierw sobie odblokujemy sobie monetki. Później, widzowie, otworzymy sobie małe skrzyneczki. Tak szybciutko, na szybciutko. Ja chcę, żeby coś dropło. <gasps> Widzowie, gwiezdna moc, sukces z powietrza. Rzut zaopatrzenia obejmuje teraz bombę, która zadaje dodatkowe tysiąc punktów obrażeń w chwili lądowania i możliwe burzenie murów. No widzowie, no to jest przekozackie. Odblokowujemy malutkie skrzyneczki, bo coś mam dzisiaj szczęście z tych małych skrzyneczek. Wam powiem, dobra widzowie, teraz otwieramy Big. Biggie. Big Boxa, czy coś będzie? Nic nie ma. Czy coś będzie? Nic, widzowie, nie ma. Czy coś będzie? Nic, widzowie, nie ma. Czy coś będzie, widzowie? Nic nie ma. Czy teraz coś, widzowie, będzie? Też nic nie ma. A teraz coś musi być, widzowie. Czary mary, czary mary, jedyneczka i nie ma. A teraz otwieramy Megaboxa.
Błagam tutaj, żeby była szósteczka, a będzie dobrze. Jest, widzowie! Jest coś! Widzowie, coś jest. Co to będzie, widzowie? Widzowie, co to będzie? Obstawiam, ja obstawiam, że to będzie Bibi. Aha, widzowie, a zapomniałem, że ja mogę trafić gadżet. Ale dobra, też dobrze. Widzowie, i teraz nasz, nadeszła ta chwila, którą pewnie czekaliście. Odblokowujemy nowego zadymiarza.
Let me show you how it's done.
Belle. Belle wzbudza zachwyt na swoim paczce, a jej karabin energetyczny poraża i przeraża każdego wroga. Widzowie, to jest przekozacka. Po prostu Belle. Teraz ją wytestujemy.
Stop whining.
Dobra, widzowie, gramy solóweczkę. Zobaczymy, jak się gra tą Belle. Po prostu. Ja tak chciałem tą Belle, mam nareszcie tą Belle. Znaczy spoko jest, czekaj, a on na ile dużo na daleko zadaje? Widzowie, bo ja nie wiem takich rzeczy. Jeszcze, dobra. Trafiłem, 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 nie trafiłem, nie trafiłem, trafiłem. Kurde, widzowie, a jakie ona ma emotki? O, spoczko nawet. A widzowie, jeżeli chcecie odcinek, jak odblokowuję skina do Belle, no to takie musi być tu pod tym filmikiem dwadzieścia pięć wyświetleń. Dobra, więc tam namawiajcie swoich znajomych, żeby tam wyświetlenia dawała, wiecie, to łapeczki w górę, no i wszyściutko, nawet żeby mnie zasubskrybowali, bo pamiętajcie, bez subików nie będzie filmików, a więc o widzowie, jakiś ja tu mam bambików mi dobiera. Widzowie, łatwiutko. Robię winka, widzowie, na serio. Zrobimy winka. O widzowie. Banał. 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 Traf, widzowie, tylko go. Traf go. Dobra, widzowie, trafiłem go. Trafiłem go. Widzowie, dobra, dobra. Trafiłem. Jest! Wygrana. Dobra jest ta Belle. Już dziesięć.
Come on, let's go, gang.
I widzowie, jeżeli że jutro na odcinek wpadnie, na ten kanał wpadnie odcinek jak yy, no, jak ulepszam Belle do fulla. A więc czekajcie. I na dzisiaj to tyle. Cześć, siemanko. Cześć.